The girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu z serii Jak uprawiać zioła w gospodarstwie. Aktualnie znajdujemy się na polu, na którym dzisiaj kosiliśmy owies. Owies również suszymy. Następnie go belujemy i odstawiamy go w belach. Potem go tną sieczkarnią na pył i to idzie chyba na jakiś suplement diety czy coś takiego, z tego co się orientuję. Jest to uprawa w pełni ekologiczna. Żadnych oprysków nie stosujemy. Więc po prostu siejemy tylko na wiosnę. I najważniejsze jest to, aby go ściąć przed koszeniem się. Po prostu czekamy na odpowiedni moment. Ścinamy. I podobnie jak w przypadku babki, bardzo duży nacisk jest kładziony na to, aby był zielony po wysuszeniu. Żeby nie był przyżółkły ani biały. Przyjechałem w ciągniku akurat, bo jadę tam pomiędzy melisą a kozłkiem zrobić co jest to łączenie, bo tam jest uskok. Jak będziemy cieli, żeby tam nic nie pourywać. Jadę właśnie pożyczyć od znajomego tam taki mniejszy agregat, bo naszego agregatu, czy tam talerzówki, to kubota nie da rady niestety podnieść, a nie chcę gnieść tam w rzędach i podpinać pod większy ciągnik i jechać. Przy okazji też może właśnie nagram coś tam z melisy, jak będę. No więc właśnie jest to tyle fajne, że po prostu no nie stosujemy tu żadnych środków, tylko siejemy i ścinamy. Chociaż w tym roku nie wyrósł tak jak w tamtym, był dużo niższy. No, postaram się coś jutro, pewnie będziemy go przewracali. To też postaram się coś nagrać. Tak jak ze zgrabiania też.
Teraz akurat nam pasuje pogoda, bo pewnie go zostawimy 2 dni na polu, bo chociaż ta wilgoć z niego częściowo odparowała. Bo kiedyś zwieźliśmy od razu po ścięciu na suszarnię, to po prostu codziennie przewracać trzeba było, a jednak to jest masa. No, naprawdę. A tak to dzięki temu, że on trochę uleci wilgoci, no to przewrócimy go jeszcze jutro. Pojutrze pewnie zgrabimy i będziemy nakładali na suszarnię. No to jednak trochę tej pracy odejdzie, no i też na pewno mniej dni suszenia będzie. Bo raczej te pierwsze 2 dni, no to dopiero wilgoć odchodzi z rośliny. Jeszcze ostatni dzień dosuszamy babkę. Jutro będziemy rozładowywali z suszarni, a potem będziemy pewnie w środę odstawiali już na krajalnicę tak samo. Również postaram się coś nagrać, jak tam będę jechał. No, także no, nie wiem, czy kiedyś spotkaliście się z tym, że właśnie ktoś odstawiał owies tam na jakieś suplementy wysuszony. No bo zazwyczaj jednak jak teraz są sianokosy, no to wszyscy na kiszonkę odstawiają sobie. No my akurat nie posiadamy hodowli, bo już nawet nie ma miejsca, zresztą też czasu już brakuje. No, także to wszystko w tym vlogu. Chciałem wam właśnie pokazać, że my uprawiamy owies trochę inaczej niż wszyscy. No także trzymajcie się i do następnego. Cześć!